<laughs> No witam widzowie w odcinku no, moja cała szafka. No dobra, no to cóż, zamiast bez przedłużenia tylko lecimy z szafeczką. No, to, to ogólnie dzisiaj pokażę wam, co ja mam, jakie skiny mam. Dobra, lecimy. Na pierwszy ogień idzie Deadpool. Tak, mam jego dwa, dwie edycje stylu. Może też być czerwony taki. No. No, on tak wygląda. No, on, on akurat jest bardzo, bardzo dobry. No dobra, <laughs> na, na drugi ogień idzie Fate. Oczywiście jego też mam edycję stylu, tego już nie zdążyłem zrobić, ale to, to też jest taki normalny. Taki. On jest legendarny. No, Kruk. Tu nie ma edycji stylu, ale no naprawdę bardzo mi się podobał, dlatego go kupiłem w sklepie. No. <laughs> To jest mo moja zrobiona yy, Maja. Yy, chwila. Da się? Da się? Jeszcze? Nie, już się nie da. Aż to było piękne. Pamiętam. Tak, to jest moja własna Maja. Zrobiona jeszcze wtedy, kiedy była agencja. No cóż, no to przechodzimy do tych pięknych, ależ to pięknych Marvela skinów. To też jest Marvela, ale on nie był wtedy jeszcze, bo to był jak był statek Deadpoola. Dobra, no to tu mamy Dooma. Piękny, piękny, piękny. Tego też jeszcze, tego już wbiłem też. I tego też wbiłem. Znaczy ten to był łatwy. No. Następnym to jest Groot. Groot srebrny. Jeszcze chciałem... O, to, to, to on jest ładny. On jest piękny, widzowie, no. Tak mu pięknie z oczu patrzy. To, to tak samo jest pani Jo- Jennifer Walters. Ona, ona, ona po prostu, jeszcze mam jej edycję stylu. Ona jest taka, taka, jeszcze jest. Jeszcze jest taka normalna. I pokażę wam coś, widzowie. E, nie, to nie jest to. Tylko, o, to jest to. Zobaczcie, widzowie. Ona się zmienia w panią Hulk. Ona się zmienia w panią Hulk. No, a więc to, to jest taki skin dziwny. No, to jest Kapitan Ameryka. Musiałem go kupić. Tak, tak, go, tak go chciałem. Pamiętam, pamiętam to. Jego edycji stylu nie mam. Teraz, <laughs> no, Miss Quick. No, jej edycję stylu nie mam jej, ale mam ją za to, tą edycję stylu. To jest srebrna.
No. No tu mam oczywiście piękna Storm. Jej edycję stylu też wam już pokazuję. Mam tą i mam jeszcze tą, widzowie. No. A więc spoczko są te skiny. Thor, Thor, Thor. Wiem, chcieliście zobaczyć Thora. To jest normalny Thor, taką z szatą ładną. Patrzcie, taką kosmosową. A tu jest taki normalny Thor. A on jest srebrny. Zobaczcie widzowie, tu ma na ramieniu srebrne, a tu ma takie czarne. No, no to to jest właśnie tylko ta zmiana. No tutaj pan Stark. Już wam pokazuję jego edycję stylu. Taka jest jego edycja stylu. A jego emotka nie jest ta, tylko już wam pokażę. Zobaczcie widzowie. Zapisz i wyjdź. Patrzcie widzowie. To jest jego emotka. Ej, halo, co jest? Zobaczcie widzowie. To jest jego emotka. Piękna, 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 piękna emotka, piękna. No. To jest Wolverina. Tu tak samo. Tu jest Wolverine, tu jest taki drugi. Yy, tylko wam coś pokażę. Hops. Zobaczcie. On ma pazury Wolverina i, i ma wtedy to jako zbierak. Tak, no. Przechodzimy do tej agencji. Agent Skórek, bardzo wysoki skin. Z czego no, snajpy to dostaniesz, to mocno. Agent Skórek, edycja stylu, posiadana, posi posiadam, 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 no. No. Jeszcze to jest Brutus. Zobaczcie widzowie, taki napakowany. Brutusa nie mam w edycji stylu, ale za to mam Skull Troopera. Czaszkownik, jak to nazwał, jak to nazwało Epic firma. Tutaj mamy też takiego y, ładnego, czyli on świeci w nocy. Tak mi się wydaje, w Fortnite'owej nocy. Y, no. I to jest jeszcze nasz Skull Trooper, jego edycja stylu. No to tutaj Julka. Edycji stylu tej nawet nie mam. I tu też tej nie mam. No, <laughs> a więc nie poszło mi najlepiej. Tutaj jest Kitek. Nie no, ja muszę wam to pokazać. No zobaczcie widzowie, no. Kiki. Oh God. Wow, no. Dobra. No, no to, to jest akurat piękne. To jest Miauśniak, widzowie. No jego emotkę to też muszę wam pokazać. No zobaczcie, no.
<laughs> No widzowie, no to jest piękne. No tutaj mamy nurka Jonesiego. Też może być bez maski. Też, tu też są takie, ale ja ich nie posiadam. A tak on by wyglądał, no. No, one są ładne. Tutaj mamy Oceania. Już wam pokazuję. Tyle było jej edycji stylu. A zobaczcie, ja prawie każdej nie miałem, tylko miałem dwie. Z czego jedna to była normalna. Tutaj mamy podniebną. No, ona też jest w miarę, w miarę ładna. Ale ja jej często, często ją nie gram. No to tu mamy Tintinę. Chwila, to jest Tina czy Tintina? Tintina, no, to jest Tintina. Tu jej nie mam edycji. No, mój ulubiony skin pustogłowy. Mój ulubiony skin. Zobaczcie, widzowie, no piękny jest. A patrzcie, co tu ma napisane. Nie pękaj. Wprowadzono w sezon dziewiąty, ale nie pękaj jest piękne. No tu mamy żelka, no. <laughs> Żelusz. No dobra, no to cóż, no trzeba przejść do moich pięknych, pięknych i plecaków, no, dokładnie. Ale tutaj mamy nieskończony kwiat. Tak, tak, nieskończony rozkwit. O, to jest ładne. No to jest, tu, tu, tutaj można zrobić własną edycję stylu, czyli możesz sobie wybrać, jaki chcesz plecak. No to też jest legendarny. Tu też jest piękny, legendarny plecak. No, ale akurat plecaków to ja nigdy nie kupowałam, bo one się dostaje w pakiecie, ale ja zawsze, zawsze po prostu dostawałam. No, widzowie, no, Aquamana plecak, kto by nie chciał Aquamana plecaka? Mystic plecak, czaszka Mystic, e, kielich przeznaczenia, Doktor Doom, ale wiecie, że Doktor Doom ma dwa? Dwie takie szaty, bo to jest szata, a to też jest ciekawe. To jest Tora. Zobaczcie, widzowie, jak ona pięknie wygląda. A tu mamy jej edycję stylu. Taką, ale to wygląda tak samo, widzowie. Tutaj mamy pana Ironmana, to nam się liczą kile, gdzie są te dwa zera. To nam się liczą kile. No tu jest Rocket. Widzowie, no ten Rocket pięknie wygląda. <laughs> Dobra, tutaj mamy yy, sadzonka Groota. Pięknie tańczy, pięknie, no. No kto by się nie zakochał? No, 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 no ja. <laughs> Tarcza Kapitana Ameryki. Tarcza z... Ojejku, nawet, nawet nie wiem, jak to się wymawia. E, to, no tutaj mamy trofeum Wolverina. Kiedyś wam nagram, jak to zdobyć. E, Waga Sprawiedliwości. E, to jest od pani Jennifer Walters. Tutaj mamy ba- bananowy bagaż. Pięknie, widzowie. No tutaj mamy taką torbę Tintiny. Tutaj mamy głębokie nurkowanie, to było od nurka Jonesiego.
Tak, to, to jest butla z tlenem, jak on nurkował. To jest od... Yy, ono się nazywa... Grządka. To jest grządka, ja dobrze przeczytałem, widzowie. Grze, grzęda Oma, Oma. <laughs> To jest od Julki. No tutaj wiecie, no to, to ładnie wygląda. To jest od Kocie Figle, to się nazywa. Zagraj w kotka i myszkę. To jest od, akurat od niego. To jest już nawet nie wiem. To jest chyba od Oceanii, jeżeli mi się dobrze wydaje. Tak, bo to, to tak, to jest chyba od Oceanii. No, patrzcie widzowie, skarby. To jest skarb. To kto wie. Nie no, już dawne, <laughs> dawne czasy. Plecak Pomagiera, tak wygląda. Zobaczcie, bo to było od Brutusa. To, to było plecak przygodowy, to to było... Jak ona się nazywała? Podniebna. To było od Podniebnej. E, tak. Tu miała <laughs> gry wideo, tu miała miecz, tak. A tutaj to chyba dostałem po prostu za, za jakieś wyzwania. Taki plecak piękny. Tu mamy żółwia, ryb, ryba, rybna dieta. Akurat to już nie pamiętam, jaki to był. No dobra, no kilofy. <laughs> Tutaj mamy, wiecie, trójząb Aquamana. Znaczy nie wiem chyba, teraz dopiero zobaczę. Tutaj mamy... Yy, tutaj mamy od pani Storm. No ładnie, ładnie. To, to fajnie wygląda. Akurat to fajnie wygląda. No. Tutaj mamy od pana Laska Duma. To jest pięk, piękny kilo, piękny. E, młot, młot Thora. To jest od pani Jennifer Walters. Nie, no nie wiem, widzowie, jak to się wymawia. Ale to pięknie, pięknie, piękne są te młoty. Są, ja, ja bym to nazwał młoty sprawiedliwości, a, a to, to jest młoty sprawiedliwości. Uuu, She-Hulk, jak widzicie. Tutaj mamy Ironmana. To, to, to tak się trzyma i wiecie, i zium, zium. Tutaj mamy, tak, posłuchajcie, ja wiem, to jest takie dziwne, ale to jest jego plecak, Kapitana Ameryki. To jest plecak też, to jest kilof. I gdy chcesz wziąć e, plec, e, chcesz wziąć e, tarczę Kapitana Ameryki, to plecak ci znika i idzie na kilof. No, to te, te też jest ładne bardzo. No, tutaj mamy od, e, jak ona się nazywała? Mystic. To, to, to jest od Mystic. Takie kilof piękne. Tutaj mamy od Groota, ale tu mamy edycję stylu, czyli możemy też mieć taki jeden zbiorek. Ale nie wydaje mi się, czy, czy, czy ja mamy też to. Mamy też to. Zobaczcie, widzowie. Zobaczcie. No, pięknie, pięknie. No tutaj mamy już, nie wiem, yy, kumple przygód to była Podniebna. Dokładnie, Podniebna. To, to, to jest od Podniebnej.
Tutaj to ja już nawet nie pamiętam. Fade, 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 fade. Tak, fade. Ojejku, jaki piękny. Fade'y powiedziałem. A patrzcie, bo, bo, bo jak są dwa kilofy, to zawsze powinien być jeden. No. E, tutaj zobaczcie, a tutaj nie mamy, bo to są od Brutusa. Tak, to są od Brutusa. A to są od tego, Mięśniaka. Tutaj mamy... Tutaj nie, tutaj akurat wiecie, widzowie, tutaj ja nie wiem od kogo to była, to, to, to chyba było od Ma, do, od tej Mai, którą na, można było stworzyć, bo tutaj też można sobie wybrać. Yy, koralowe kolce to było Gniew Oceanu, tak, to, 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 to ja nawet nie pamiętam, to było od Oceanii, tak mi się wydaje, a patrzcie, a to jest znaczek Pokemonów. <laughs> No, dobra, tutaj jest piękny kilof, meteoryt, a ja nawet nie pamiętam. To jest oczywiście od naszej kochanej Juleczki. Tutaj jak widzicie. No tutaj mamy zespół nurków, no to wiadomo chyba kto był nurkiem, Nurek Jonesy. E, tutaj krótki lot, tak to się nazywa. No, krótki powinien być żywot. <laughs> E, tutaj złoty duch, tak to się nazywa. A to było od e, Pomagiera. No, a to przechodzimy kilof, który był... To są początki, jak widzicie się nazywa. Zaraz wam coś pokażę. To jest pierwszy kilof, który był w sezonie. Pierwszy. Bananowy Royal. To chyba każdy wie. Bananowy kilof. A tutaj po prostu normalny kilofek. Ale pokażę wam, zobaczcie, sklep z przedmiotami. Zobaczcie, widzowie. Zobaczcie. Zobaczcie, są, to, to są te zestawy początkowe. Więc jeżeli jeszcze nie odebraliście, to odbierzcie kilof, który ja już odebrałem, niestety, przykro mi. Ja już odebrałem. My byliśmy w lotniach czy w kilofach? Chyba jeszcze byliśmy w kilofach. Tak. A nie, już skończyliśmy. O, pięknie. Dobra, no to lotnie. No tutaj, jak widzicie, mamy Groota. A tu nie ma za dużo co pokazywać. Tutaj, tutaj mamy, jak widzicie, pana Starka. Tutaj mamy Thora. Tutaj mamy Duma, tylko że ostrzegam, bo to jest bardzo głośne. Bardzo głośne to jest. E, tutaj jest M C G, to patrzcie, tutaj macie edycję stylu każdego. Pani Jellyfin Waters. A nie, tu jest, tu jest Doom. Tu jest pani Jellyfin Waters. No a tu macie Groota. No. A tam macie jeszcze Starka, jeszcze macie. To jest Storm, też bardzo głośne. A więc nie polecam. Bomba, bomby poszły, tak się nazywa. No, myślę, że to się nadaje. No tutaj, tutaj to są takie Oli, no to, to, to jest e, od Podniebnej, to jest od e, Miąśniaka, to jest taka zwykła, to jest po prostu Fejda, to jest nie wiem kogo, to też nie wiem kogo, Gniew Oceanu to Oceanii to jest. No tutaj mamy walizki z for, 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 Forcą. Tutaj jak widzicie mamy Banany Royal. No tutaj to już nie ma za dużo co parasolek pokazywać. No to spadania. Mam ich tylko tyle. To jest Tora, to jest normalna, to jest Gruta, to jest Storm, tu jest Duma. Tutaj mamy takie, tutaj mamy taką, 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 a tu jest od e, Miąśniaka. No. No i cóż, no tyle, no widzowie. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, a wy już chyba widzicie, widzieliście. Pamiętajcie, zostawcie łapę, suba.